Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. W dzisiejszym odcinku nie zobaczycie nic nowego, nic, o czym jeszcze nie rozmawiałem na moim kanale. Wyselekcjonowałem trzy pozycje perfumowe, ale pozwólcie, że rozwinę temat, ponieważ mimo tego, że te perfumy to są perfumy dosyć popularne i tak jak wspomniałem, jeśli nawet nie widzieliście recenzji, tudzież jakichś zestawień tych perfum na moich odcinkach, ale wydaje mi się, że już taki e, nawet średnio zaawansowany mm, nos perfumowy na pewno o tych perfumach słyszał. A więc y, koncepcją tego odcinka jest, y, mam tutaj trzy flakony perfum, są to perfumy męskie, jedne są uniseksowe, ale w moim mniemaniu y, bardziej skręcające w stronę mężczyzn i chodzi o to, że moim zdaniem te perfumy naprawdę e, optymalnie nadają się na ten sezon, a więc ciep-, ciepły, no powiedzmy gorący sezon, ale ogólnie nadają się na ciepły sezon. E, są to perfumy uniwersalne i pozwoliłem sobie mm, zrobić taki przedział wiekowy, każdy z flakonów do innej grupy wiekowej. E, wydaje mi się, że wydaje mi się, że mm, trafiłem. Wydaje mi się, że trafiłem i, i coś może z tego być. Oczywiście zanim zacznę, to jest tylko i wyłącznie moja y, taka fantazja perfumowa. Y, nie bierzcie tego jak, za jakiś drogowskaz, nie bierzcie tego y, za głęboko do serca. Ogólnie nigdy tematu perfum nie bierzcie za głęboko y, do siebie. Bawcie się tym, a nie wyrywajcie sobie włosy przez to. A więc yy, zaczniemy od pierwszych perfum. Pierwsze perfumy, mm, muszę powiedzieć, że niewiele perfum, jeśli spojrzycie na moją szafkę, y, można się tam doliczyć kilku flakonów, ale powiem Wam, że y, perfumy, które zrobiły na mnie ten taki efekt wow, naprawdę nie ma wiele. Ale te perfumy mogę doliczyć do tego grona i to naprawdę z takim bardzo, bardzo dużym wow. Perfumami, o których będzie mowa, są to perfumy z domu Golfield and Banks, a te nazywają się Bohemian Lime. Powiem Wam, że perfumy te poznałem przez próbkę. Zamówiłem próbkę zaraz, gdy te perfumy wyszły na rynek, gdy gdy była to jeszcze nowość. I powiem Wam, że próbka naprawdę bardzo, bardzo miło mnie zaskoczyła. Zaskoczyła mnie dlatego, że nie są to perfumy z jakiejś okropnie wysokiej półki, ale nie są też z tej półki najtańszej. Muszę powiedzieć, że o ile dobrze pamiętam, ten flakon to są jedyne i pierwsze perfumy wtedy, kiedy ja dostałem je w swoje ręce, z którymi miałem do czynienia. I naprawdę piorunujące wrażenie, dlatego że to było coś, znałem już, bo te perfumy nie, nie są jakieś specjalnie leciwe, o ile się nie mylę, nie wiem, ze dwa, może ze trzy lata, może nawet nie jakieś dwa lata chyba są na rynku, musiałem sprawdzić, ale to mniejsza o to. Naprawdę nie są jakoś długo na rynku, a znałem już, znałem już dużo perfum, powiedzmy z tej rodziny, ale te perfumy to było naprawdę coś. Dlatego no, firma jakoś specjalnie nie wyróżniająca się na rynku, oczywiście jest znana, ale to nie jest taka firma, która by, nie wiem, gdzieś jakieś rynki okropnie podbijała. A te perfumy naprawdę zrobiły robotę. To są oczywiście te perfumy, i zaraz o, o tym powiem, to są perfumy rozrywkowe, jak w tej mojej takiej nomenklaturze yy, umownej, jeśli chodzi o perfumy, ja je nazywam perfumami yy, rozrywkowymi. Jak dla mnie to są perfumy właśnie dla młodego chłopaka, to, ale to wspomnę zaraz o tym, dla młodego chłopaka, który chce się wyróżnić z tłumu, chce pachnieć inaczej niż reszta ulicy, to te perfumy na pewno mu w tym pomogą. Jeśli, jeśli ktoś y, oczywiście, bo y, są i tacy, którzy niekoniecznie muszą, <clears throat> niekoniecznie y, używając perfum chcą sobie sprawić przyjemność, ale chcą sprawić przyjemność otoczenia. Chcą, żeby zbierać komplementy, żeby perfumy się podobały. Wydaje mi się, że tutaj to można znaleźć właśnie w tym flakonie. A więc to są perfumy rozrywkowe dla, dla młodego chłopaka. Teraz jest ten letni sezon. Zaraz będą wakacje. Gdzieś jakieś wiszenie na mieście wieczorami i tak dalej. <clears throat> Przepraszam, i tak dalej. Gdzieś tam na schodach pod Pałacem Kultury. To jest właśnie, tutaj jest coś, co wydaje mi się optymalnie ja bym przypasował. I grupa wiekowa, a więc jak dla mnie naprawdę można zaczynać już od, od, od młodego, to w zależności czy cię będzie na nie stać oczywiście budżet, do, ja wiem, do dwudziestu pięciu do trzydziestu lat. To jest ta trzydzieści maksimum, to jest ta grupa wiekowa, ponieważ tak jak mówię, no, ja sam wiem, ja sam wiem po sobie, że z wiekiem lat gusta się mogą zmieniać, nawet, nawet te, nawet te perfumowe. I powiem Wam, że ja wcale nie mówię, że ja te perfumy odkładam na półkę, nigdy w życiu ich nie użyję, ale chodzi mi o to, że właśnie teraz, jak jest ten letni sezon i będzie trochę wolnego, to te perfumy to taki ostateczny dodatek do całego outfitu, powiedzmy. I, e, i tak jak mówię, dla, dla młodych chłopaków, tudzież już do, y, do tych starszych chłopaków, y, którzy y, no już wchodzą w ten dojrzały świat. Ale to wciąż mówię, i perfumy uniwersalne będą na dyskotekę, będą na miasto, y, będą na wypad ze znajomymi, y, nawet do normalnego ubrania, żeby wyjść do sklepu i tak dalej, i końca nie ma. To jest to, to jest to, a więc dla, dla młodego chłopaka szpanerskie, jak ja to kiedyś zrobiłem w filmie, je nazywałem szpanerskie perfumy. Golfield and Banks Bohemian Lime. I jeszcze nie wiem, jak teraz parametry moje są naprawdę bardzo, bardzo dobre, ale tak jak mówię, ja flakon kupiłem zaraz po wypuszczeniu ich na rynek. O ile wiem, nie trzeba kupować takiego flakonu, o ile wiem, są już pięćdziesiątki, a więc to może ułatwić sprawę. Bohemian Lime. Przechodzimy do tej grupy starszej i ta grupa, ja bym tak wskazał, może, może troszeczkę bym zaciśni-, zacieśnił tą grupę od trzydziestu, ja bym powiedział, do czterdziestu. To tak optymalnie. Są to perfumy z domu xerjoff. Te nazywają się Nio. Są to perfumy z kolekcji Shooting Stars. Te też już pewnie znacie. Jeśli nie znacie, to nie ma, nie ma żadnego problemu, żeby je poznać. Dodam jeszcze, zanim zacznę z, z Nio, że właśnie to też trochę tak mm, podsunęło mi na myśl, żeby wyselekcjonować perfumy, które są w miarę łatwo dostępne. Nie trzeba jeździć gdzieś na Kamczatkę, żeby je kupić i tak dalej. To są ogólnodostępne perfumy, a więc nawet żeby nie było problemu z zakupem próbek, jeśli, jeśli chcielibyśmy ewentualnie któreś z nich przetestować. A więc Nio.
Z Nio, ja Wam powiem, Nio też, ja z nimi miałem taki troszeczkę problem. Na samym początku ja poznałem Uden z tej samej linii. No Uden to są takie gourmand, męskie gourmand, cytrusowe, troszeczkę takie biszkoptowe. Natomiast miałem próbkę Nio i powiem Wam, że troszeczkę, nie to, że zraziły mnie, ale odstawiłem je na bok. Ja je testowałem po trochu, po trochu, po trochu. <clears throat> One nie zawładnęły moim sercem ani zmysłem węchu jakoś specjalnie od razu, ale naprawdę po, po długich testach, po obcowaniu z tymi perfumami zmieniłem zdanie diametralnie. <clears throat> Uch, a. Neroli, Neroli w, w, w naturalnym, fajnym wydaniu, nie jakiś coś mnie w nosie swędzi, nie jakiś e, e, plastik, jakaś opona przypalona, to Neroli zawsze, zawsze zwróci moją uwagę, a tutaj to Neroli to jest normalnie. Jest to Neroli, jest troszeczkę jaśminu, ale ogólnie to wszystko leży na takiej drzewnej poduszce, może coś w ten sposób. A więc perfumy jak najbardziej męskie, jak najbardziej cytrusowe, a więc na ten letni teraz sezon. Perfumy uniwersalne. Równie dobrze to jest, to jest tak samo jak w przypadku Bohemian Lime. Oczywiście, no, skoro tutaj podałem jakiś przedział wiekowy, no też y, y, powiedzmy, nie sądzę, że trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowe będą w wakacje wisieć gdzieś na schodach pod Pałacem Kultury, ale może być to na przykład jakiś sobotni wypad do knajpy i tak dalej. Perfumy naprawdę pięknie się sprawdzą na wieczór jeszcze. Tak jak jeszcze raz wspomnę, no, na dzień szkoda, szkoda perfum używać, a tym bardziej drogich perfum. Ale tutaj jest uniwersalnie, jest przyjemnie, jest świeżo, jest męsko, a więc to, to są perfumy takie i naprawdę i do garnituru będą, i do, i do podkoszulka, do krótkich spodenek. Naprawdę coś pięknego. Tu jest wszystko. Tu mamy wszystko to, czego potrzebujemy. Słodkości jest tak troszeczkę, tak troszeczkę, nie za dużo, ale to słodkość tutaj mamy, mamy jaśmin, mamy bergamotkę neroli. Neroli nie jest słodkie, ale może właśnie ten jaśmin taki, taki jakby naturalnej słodkości, ale to jest odrobinkę. Ogólnie te perfumy są takie dosyć ostre.
Piękne, piękne. To, to jest jedne, jedne z takich perfum, które u mnie na półce ja zawsze chciałbym mieć. A więc drugi przedział wiekowy dla dojrzałego mężczyzny, naprawdę na perfumy uniwersalne na ten teraz okres, czas ciepły. Nio od Xerjoff. I ostatnimi perfumami, z tymi perfumami miałem nawet większy problem. No może nie problem, tylko miałem, potrzebowałem więcej czasu, żeby, żeby się oswoić z tymi perfumami, żeby się z nimi zaprzyjaźnić, ale powiem Wam, że się opłacało, ponieważ ta przyjaźń no, trwa do tej pory. A perfumami, o których mowa, są to perfumy z domu Creed, a te nazywają się Viking. To jest Viking, nie Viking Cologne, tylko to jest Viking, ta podstawowa wersja. Perfumy, które wyszły, pamiętam, ta światowa czołówka recenzentów angielskojęzycznych zlinczowała te perfumy. Wydaje mi się, że bardziej chodziło o cenę, ponieważ te perfumy w dniu wypuszczenia na rynek, o ile dobrze pamiętam, one kosztowały coś chyba czterysta czy czterysta pięćdziesiąt dolarów, a więc no jakaś, jakaś um, chora cena i wydaje mi się, że to może, może ta cena bardziej zaważyła yy, na tych negatywnych yy, opiniach, aniżeli sama kompozycja. Ale perfumy już teraz, nie wiem, no, na pewno nie kosztują czterysta czy czterysta pięćdziesiąt. Dalej są to perfumy y, dosyć pricey, ale no y, tak to już jest. A więc y, Creed Viking to są perfumy męskie i tutaj już bym wrzucił tak właśnie od czterdziestki w górę. Te perfumy naprawdę już dla dojrzałego mężczyzny, ponieważ te perfumy ogólnie kojarzą mi się z takim z takim dojrzałym mężczyzną, statecznym mężczyzną przede wszystkim, a więc już trochę siwy włos się pokazuje nawet, a więc to są właśnie, to są właśnie te perfumy. I tak jak z poprzednimi flakonami, te perfumy tak samo, to są perfumy uniwersalne. Z tym, że no, zakładając tutaj jeszcze możemy pójść trochę w górę, no już ci panowie w średnim wieku tym bardziej gdzieś nie wystają na winklu, na mieście i tak dalej, i tak dalej, a więc to mogą być, być perfumy do biura, to mogą być perfumy ogólnie też do wyjścia, ale tak jak mówię, one już zachowują ten taki bardzo dojrzały status. Mamy tu pieprz, mamy tu Miętę, peppermint. Jest tu jaśmin, ale ogólnie to, co ja tutaj, to, co ja dostaję z tych perfum, to jest taka rzeź, rzeźkość, rzeźkość, taka trochę właśnie jak guma do żucia, taka rzeźkość gumy do żucia. Jest dużo wetiwerii, taka wetiweria sucha, bardzo sucha, akordy drzewne, ale właśnie ten pieprz, ten peppermint to właśnie sprawia, że, że te perfumy są bardzo takie energetyczne też. A więc i poważne, to są perfumy poważne, tak jak tamte były Bohemian Lime, to są perfumy rozrywkowe, tak te są poważne, na drugim końcu powiedzmy półki stoją. Ale tak jak wspomniałem, bo dokończę Wam i powiem Wam, że ja z tymi perfumami, o ile się nie mylę, ja miałem odlewkę kupioną, taką z trzy cztery mililitry, o ile dobrze pamiętam, i powiem Wam, że ja ją męczyłem jakieś pół roku, może nawet więcej, zanim zdecydowałem się zakupić pełny flakon, a więc trochę mi to zajęło, ale naprawdę nie, nie żałuję. Te perfumy są u mnie, używam ich od czasu do czasu, tym bardziej, że naprawdę bardzo dobre parametry cały dzień na ubraniu ja je spokojnie mogę wyczuwać. I yy, też tutaj nie ma słodkości, tu jest właśnie, yy, to są drzewno, yy, drzewno takie yy, mrożące perfumy, nie ma słodkości, a więc tym bardziej dla dojrzałego, statecznego dżentelmena te perfumy jak najbardziej. I też i do krótkich spodenek, i, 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 i do garnituru naprawdę świetnie się nadają. A więc to by było tyle z takiego mm, krótkiego zestawienia. Piszcie, jakie wy byście zestawienia, mm, jakie wy byście zro-, zrobili zestawienie z perfum, które, które znacie, które macie w kolekcjach. Chętnie poczytam. Ale powiem Wam, że jeśli macie czas, e, jeśli macie czas, mm, jakiś temat na następny odcinek, piszcie pytania pod spodem, e, jeśli macie ochotę, jeśli macie potrzebę, piszcie na dole pytania o perfumy. Ja mówię o perfumach, nie chodzi mi o jakieś te pytania i odpowiedzi, chodzi mi o pytania typowo stricte perfumowe. Jeśli będę mógł, to przejrzę oczywiście te pytania, jeśli znam odpowiedź, to chętnie odpowiem i to może być, wydaje mi się, naprawdę świetny odcinek na, znaczy temat na odcinek. I już kiedyś to robiliśmy, jak robiłem live'a, ale wydaje mi się, że gdybym mógł tak na live'ie, no wszystko idzie od razu z głowy, a tutaj mógłbym się może trochę lepiej przygotować, a więc y, jeśli macie czas, jeśli macie ochotę, zostawcie jakieś pytania na dole. Ja postaram się przejrzeć, y, przeanalizować i ewentualnie zrobić odcinek. A tymczasem zostaw kciuk w górę, ja żegnam się z Wami. Hej!